Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Kąty, w niedalekiej odległości od Zalewu Szczecińskiego. Tutaj przynajmniej wiemy, z czym mamy do czynienia. A mamy do czynienia z lapidarium, z pozostałościami po cmentarzu ewangelickim. Pójdźmy szybko zobaczyć, cóż udało się ocalić. Obramowania wielogrobowe, jakieś podstawy, różne elementy. Mamy podstawę pod tablicę z przyczepioną doń figurą anioła. Wygląda na żeliwną i taka prawdopodobnie jest. Tak, to ciekawe takie miejsce, w którym właśnie stawiano figury. Tam, gdzie teraz stoi znicz, tam zazwyczaj stawiano figurę. Dość popularne w latach 60., 70. na polskich grobach, na polskich pochówkach. To świeże stłuczenie. Nikt nie zaprzeczy, że stłuczenie jest dość świeże. Odpryski elementów są dostępne na miejscu, czyli ślad zniszczenia niedawny, 1917, ładny grawer róży, 1880. Mamy datowanie na tej grubej tablicy. Jest krzyż, Ruhe sanft, spoczywaj w pokoju.
Rosalia Hanse, 1939, 1924 tuż obok. Podwójna tablica. Z tyłu pomniki, podstawy pod tablicę w kształcie wzorowaniu pnia, wzorowaniu drzewa, ramy grobowe z odciskiem twarzy anioła. Tutaj także przód i tył ramy grobowej. Jest i narożnik, jakże ładnie zdobiony. Wykonana profesjonalnie forma do odlewu. Tu widać wyraźnie zbrojenie w betonie. Wszystko to są odlewy betonowe. Podstawy z różnych materiałów. Jest i taka spora z piaskowca, jest i z granitu, której kanty są obrobione. Kanty są zniwelowane. Resztki krzyża, resztki prawdopodobnie płotka. Bardzo ciężkie żeliwo w cenie. Fragment zbitej tablicy szklanej. Nie muszę tłumaczyć, co jest czym. Tutaj cały zbiór płyt szklanych. Dołożymy i ten spod drzewa. Szukam elementu z datowaniem. To nie będą stare datowania. 1910. Strasznie krzyczy jakiś pan na rowerze. Chyba wkurzony. Wkurzony na kierowców, kierowcy wkurzeni na rowerzystów. Odwieczna walka. Tu byliśmy, tu byliśmy. A, no tak. Widzicie, zawróciłem sobie głowę rowerzystom. 1911. Tak, 11. 1915.
Bardzo ładnie. To nie jest granit. To jest betonowa, odlew z betonowej formy z takimi drobnymi kamyczkami. To miało imitować granit. Bardzo dobrze się to trzyma. Z przodu polerowany. Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. Jest i krzyż. Został pomalowany. Nie straszy już swoją korozją. 1903. Jest i posążek aniołka, który tam widzieliśmy na początku. Właśnie one odpadały od tych krzyży. I ostatnia z płyt. 1936. Eduard Strassenberg. Nie wiem, kim był. No, takie lapidarium. Dla mnie to wygoda, nie powiem. Nie muszę łazić po krzaczorach. <laughs> No, cmentarzyk był pewnie tam na górce. Na tym wzniesieniu. Może zaczynał się już tutaj. Tak więc tyle. Nic tu chyba więcej do pokazania nie będzie. A właśnie, to jest ten aniołek, który znajduje się dokładnie na tamtym czarnym krzyżu. Cóż, z mojej strony to by było chyba na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam na kolejne moje projekty. Pozdrawiam jak zawsze bardzo, bardzo gorąco. Do następnego filmu. Cześć.